Witajcie kochani, dzisiaj będę robiła galaretkę z golonki. Mam taką, a ile ona mogła ważyć? Ponad kilogram, półtora kilograma może, gdzieś tak. Zalewamy, umyłam ją oczywiście, dobrze wypłukałam. I zalewamy zimną, filtrowaną wodą. No muszę dolać sobie wodę. Tak, żeby pokryć tą golonkę. A myślę, że wystarczy. Jeszcze ociupeńkę dodam wody.
No nie trzeba, kochanie, wystarczy tą golonkę przekręcić może.
Nie, niech będzie, jeszcze dodam troszkę wody. Tylko odrobinę. I gotujemy do zagotowania, znaczy i zbierzemy szumowiny, dopiero dodam resztę. No kochani, zagotowała się, ale wiecie co, nie ma tych szumowin. Troszkę tylko. To dobrze, nie ma za dużo. To się wszystko i tak osadzi na brzegach garnka jak coś.
Golonka pięknie wygląda.
Teraz dodajemy resztę składników. Najpierw dodaję łyżkę soli. Pełną taką łyżkę soli. Listki. O, takie mam kawałeczki, to wrzucę tyle. Będzie jakieś dwa listki. I parę kulek ziela. Parę kulek pieprzu. Oj, nie, tak dużo to nie. Tyle wystarczy.
Nie szkodzi, kochanie, może być więcej, to i tak, to i tak będzie smakować.
Pieprzu tak, my lubimy i tak. No i kochani, mam takie zamrożone takie już warzywka, jarzynkę rosołową, to wrzucam do tego.
Przygotowane zawsze w zamrażarce.
Por, seler. To może nie dam wszystkiego. A może co? Po co zostawiać?
To nie później świeży zrobisz.
Tak, marchewka, seler korzenny i pasternak.
Nie ma problemu.
I to wszystko wrzucamy. I zagotujemy. Zmniejszymy płomień. I gotujemy co najmniej trzy godzinki. Kochani, dodałam, dolałam jeszcze troszkę wody, tak żeby golonka była przykryta, ale zapomniałam jeszcze o pietruszce. Zawsze dodajemy zieloną natkę. Oj, mam tutaj taką w woreczku. O, wystarczy, tyle wystarczy. I gotujemy trzy godzinki. No i kochani, minęły trzy godziny, zobaczcie, wszystko się rozpada. Wyłączamy, a zostawimy na jakieś piętnaście minut i wszystko odcedzimy. Kochani, teraz postaram się wyjąć tą golonkę, ona już się tak rozpada. Ale wyjmę ją na półmisek. Patrzcie, ona już się wszystko rozpada.
Wow.
Poczekamy, jak to chwilę przestygnie. A resztę przecedzę za chwilę, bo... Oj, ten wywar niech sobie czeka. Poczekaj, kochani. Teraz daję sobie skórki na dno tej foremeczki.
A, wystarczy. Jeszcze taką malutką mam. Myślę, że... O, tutaj jedno. I teraz tutaj jeszcze. I teraz na to sobie powinnam dać trochę marcheweczki. Nie za dużo, tak, tylko odrobinę. I teraz mięsko. Golonka. No i kochani, nałożyłam mięsko. Teraz idę robić zalewę. Kochani, mamy tutaj dwa litry bulionu. To to teraz ścieram sobie czosnek. Dwa ząbki czosnku. No i kochani, mamy dwa, ponad dwa litry bulionu. Ale ja jeszcze dodaję żelatynę. Trzy łyżki żelatyny. My lubimy takie, o, gęstą galaretkę. Wymieszamy i za chwilkę zalejemy nasze mięsko. Kochani, dodałam jeszcze trochę pieprzu i soli. I wlewamy naszą zalewę, żeby zalać to. Aha. Zobaczymy. A może za dużo będzie nawet. Hm. Wiesz co, jeszcze mi zostało. No to jeszcze coś z tego zrobimy. I teraz ta galaretka musi przestygnąć, potem włożymy do lodówki. No i kochani, galaretka przestygła. Teraz przykrywam jedną drugą i wkładamy do lodówki na parę godzin. I spotkamy się przy próbowaniu. No i kochani, po paru godzinach galaretka twarda. Ja zawsze zbieram ten tłuszcz. Nie jest konieczny, ale ja zbieram. Jakoś mi nie smakuje. Nie lubię smaku smalcu, takiego tłuszczu w galaretce. Zawsze troszkę ile mogę, to zbiorę.
On i tak zostaje, kochanie, na tym.
No troszeczkę jak będzie, to nie szkodzi, ale...
Na talerzu zostanie.
No ale zebrałam troszkę. Teraz ciekawe, czy nam się uda ją wyjąć na ten talerzyk.
Pewnie, zawsze się udaje.
Ale muszę ją wiesz w koło tak, o,
Lekko podważyć z dołu.
podważyć.
O.
A, skakuje? O ja.
Powinna wyskoczyć.
Ops.
I już piękna.
I jest galaretka. Ciekawe jak smakuje.
Próbuj, kochanie.
No za chwilkę, za chwilkę.
Ja później spróbuję, ty na razie powiedz, czy się udało.
Muszę ją sobie pokroić jakoś.
Zobaczyć, jak ona w środku wygląda. Oj, twarda. To jest skórka. Na spód daliśmy skórkę, tak? Tam właśnie.
Tak.
Ja kawałeczek chcę tylko spróbować. Zobacz, jak ona wygląda. Wiesz co? To tak jak salceson.
Prawie, no.
To tak jak salceson, kochani. To można kanapki robić sobie można, wiesz co?
Ale to pachnie ładnie. Mm. Można, można, pewnie.
To normalnie się kroi jak salceson, dlatego dałam więcej żelatyny. O, no zobacz, jak fajnie.
Mhm.
Ja sobie przyłożę.
Pachnie, to bardzo ładnie pachnie. No, czosnek musi być bardzo dobry.
Ja lubię z octem. Dam sobie odrobinę octu i tylko chcę spróbować. Tak sobie tylko poleję odrobiną. Tak troszkę. Tylko powiem wam, jak smakuje.
No i galareta, kochanie.
Gotowa, udana, udana.
Udana.
Zobacz, jaka twarda.
Mm, piękna. Będziemy mieli na trzy dni tej galarety.
Mhm.
Jak?
Pyszna.
Ja się zabieram, kochani, też za jedzenie galarety.
Pyszna, pyszna. Mm.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Pyszna. Ale fajna, normalnie jak wędlinka nam wyszła.
No to udała się. Kochani, trzymajcie się, dużo zdrowia życzymy i do...
Następnego i smacznego, coś pysznego.
Mm.